Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej krótkiej recenzji Apple Watcha 10. Jak widzicie, w ostatnim czasie naprawdę troszeczkę zmieniłem swój setup, jeżeli chodzi o moje urządzenia, bo jakiś czas temu przerzuciłem się na Maca, choć mówiłem, że tego nie zrobię, jakiś czas temu z powrotem wróciłem do iPhone'a, chociaż też wydawało mi się, że Samsungiem zostanę. Różnie to właściwie bywa, u mnie akurat w ten sposób. No i właściwie przyszedł czas na to, aby wybrać właściwie kolejny smartwatch. No i ja powiem Wam szczerze, też no, nigdy nie myślałem jakoś poważnie o Apple Watchu, bo miałem wcześniej Samsungi, no i wiadomo, no do Samsungów to czy Androidów w ogóle Apple Watch jako tako nijak nie pasuje. Natomiast odkąd mam iPhone'a, w ostatnim czasie to po prostu korzystałem z Garmina Epixa 2. Mimo wszystko w tej wersji Pro bardzo fajny smartwatch, bardzo zaawansowany i tak dalej. No ale tak sobie pomyślałem, okej, niech jednak już będzie ten Apple Watch, jak już to wszystko z Apple'a już tak sobie kolekcjonuję, no to już niechże właśnie będzie ten Apple Watch. I rzeczywiście no już od jakiegoś tygodnia ja sobie z niego korzystam, to jest wersja Apple Watch 10 w wersji 46 mm, ten taki kolor onyksowy. No generalnie chciałem czarny, tylko i wyłącznie taki onyksowy był, tak więc taki wybrałem. No i pasek taki materiałowy też w takim kolorze czarnym, szarym właściwie pod światło, ale generalnie jest to, powiedzmy, to są takie ciemne warianty tego. Oczywiście była wersja tytanowa, jeżeli chodzi o ten zegarek, no ale powiedzmy kosztuje dwa razy więcej, to no cóż, no na to akurat sobie pozwolić nie mogłem, także jeżeli chodzi o to, padło na wersję aluminiową, ale mimo wszystko, no po tygodniu ciężko powiedzieć, żeby tutaj coś się stało, ale mam nadzieję, że tak zostanie, że jakby nie będzie jakichś żadnych rysek i tak dalej. No na zegarek siłą rzeczy, no trzeba po prostu no trochę uważać, tak, żeby ewentualnie go tam gdzieś nie przyszarpnąć o jakiś beton czy coś takiego. Natomiast jeżeli chodzi o Apple Watcha, jeżeli chodzi o jego funkcję, też właściwie powiem na samym początku, wiadomo, to jest świetny zegarek, ale dla osób, które mają iPhone'a. Jeżeli oczywiście macie telefon z Androidem, czy jakiś w ogóle inny telefon, to nie, no to tu już odpowiem na pytanie, bo ja też na początku, jeszcze z 2-3 lata temu myślałem, że jak mam Samsunga, to Apple Watcha też będę mógł sobie kupić, może i nie będę miał tych wszystkich opcji, ale generalnie będzie to działało, nie będzie to działało, tak więc tu już Wam odpowiadam. Ale jeżeli macie iPhone'a, właściwie na ten moment chyba od teraz, od 11 w górę już na spokojnie będzie Wam to wszystko tutaj działało. No i jakie są moje odczucia? Przede wszystkim jeżeli chodzi o zegarek, on wygląda świetnie. Ja Wam muszę powiedzieć szczerze, że naprawdę bardzo, bardzo on mi się podoba. Oczywiście wiadomo, paski można sobie zmieniać, można sobie po prostu je wyciągnąć i zmienić na jakiś inny, bo to wiadomo, nie każdemu musi powiedzmy pasować ta wersja, którą dostajemy. Oczywiście mogą być kolorowe i tak dalej. Ja też wziąłem sobie tą wersję większą, 46 mm, bo jednak ten nadgarstek ma większy, grubszy trochę, no to tutaj tam mniejsza wersja absolutnie mi nie odpowiadała, a już mierzyłem sobie w sklepie i tak dalej.
No i powiem Wam tak, jakie są moje odczucia? Przede wszystkim na sam początek no mogę powiedzieć, że rzeczywiście, tak jak mówią w recenzjach, tak jak mówią w różnego rodzaju filmach, rzeczywiście no z iPhone'em Apple Watch naprawdę działa, współdziała świetnie. Oczywiście mamy tą naszą aplikację do Apple Watcha. No i tutaj rzeczywiście masa funkcji, no i przede wszystkim tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o te wszystkie ustawienia, wszystkie te sprawy z iPhone'a, to się nam tutaj zgrywa, tak więc jeżeli chodzi o sam dialer, jeżeli chodzi o na przykład jakieś tam połączenia i tak dalej, no to to wszystko nam tutaj się przenosi, tak samo jeżeli chodzi o aplikacje, wiadomości, no tutaj wszystkie te ewentualnie jakieś tam wiadomości, konwersacje, jakie mieliśmy, się tutaj nam przenoszą, jak widzicie, nawet tutaj jakieś takie dawne, dawne są, akurat tutaj zwykły alert RCB, ale jak widzicie, wszystko to bardzo, bardzo fajnie działa. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o opcji, jest tutaj naprawdę tego cała masa. Ja nawet po tygodniu powiem Wam szczerze, że przez te wszystkie opcje jeszcze nie przebiegłem tak dokładnie. Oczywiście te wszystkie najprostsze sprawy typu pogoda, mamy do tego świetny dostęp, jeżeli chodzi nawet o aplikację map, no to również tutaj wszystko jakby widzimy i rzeczywiście możemy sobie też z poziomu na przykład no po prostu samej aplikacji map na zegarku włączyć jakąś nawigację czy coś takiego. Świetna sprawa, kiedy na przykład jesteśmy na zewnątrz, biegamy i tak dalej. No i jeżeli chodzi o kolejne sprawy, co też mi się tak tutaj na początku jeszcze powiem Wam podoba, to oczywiście, że mamy Apple Pay'a, tak więc klikam sobie na przykład dwa razy tym przyciskiem, to jest akurat jakiś tam mój bilet. No i tutaj na przykład mamy naszą kartę, możemy zbliżyć ją do czytnika i możemy płacić zegarkiem. To są takie świetne sprawy, które rzeczywiście ma Apple Watch i na start je dostajemy i tutaj jeżeli chodzi o to, to jest naprawdę super sprawa i to bardzo mocno przemawia, bo rzeczywiście te wszystkie opcje, które mamy rzeczywiście na iPhone'ie, one są tutaj na zegarku. Nawet jeżeli chodzi o głupią galerię zdjęć, możemy sobie jakieś tam zdjęcia przenosić i na przykład z poziomu zegarka sobie je odtwarzać. To jest świetna sprawa, generalnie Apple Watche to już mają od dawna, ale no ja po prostu dopiero teraz się tutaj jakoś tym zainteresowałem. Jeżeli chodzi o inne sprawy, co tu jest jeszcze ciekawego, co mi się tutaj jak najbardziej podoba, rzeczywiście pomiar naszych aktywności, jeżeli chodzi o te, które powiedzmy gdzieś tam wykonujemy w ciągu dnia i tak dalej, świetnie jest to tutaj zliczane, jeżeli właśnie chodzi o te sprawy typu kroki, ile tam przeszliśmy i tak dalej. No i tak samo jeżeli chodzi o na przykład o same treningi, jest tego multum i ja też po prostu zauważyłem, że po prostu tutaj te wszystkie nasze parametry typu właśnie przebyte dystanse i tak dalej są mierzone świetnie. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa i rzeczywiście, jeżeli chodzi o precyzję, ja tego Apple Watcha na spokojnie mógłbym gdzieś już skonfrontować chociażby z Garminem, jeżeli chodzi właśnie o precyzję tego wszystkiego. To jest naprawdę super, aczkolwiek też jakimś super sportowcem nie jestem. Niemniej jednak właśnie jakieś tam treningi, marsze, jakieś tam biegi, wiadomo, teraz jest zima, to akurat nie bardzo, ale tutaj korzystam się z tego świetnie i muszę Wam naprawdę powiedzieć, że No super, super, super sprawa. Raz jeszcze to, jak tutaj Apple zrobiło, to jest naprawdę genialne. Oczywiście mamy sklep App Store, możemy oczywiście sobie dodawać tu nasze aplikacje, na przykład jeżeli chodzi o na przykład o muzykę, korzystam z YouTube Music, te wszystkie aplikacje, jak wspomniałem wcześniej, one automatycznie się nam tutaj przerzucają i jeżeli na przykład sobie, nie wiem, wchodzimy w jakąś muzykę albo na przykład chcemy sobie tutaj coś odtworzyć z poziomu zegarka, no to po prostu klikamy i możemy jak najbardziej sobie też połączyć słuchawki do naszego Apple Watcha i na przykład jeżeli, nie wiem, mamy AirPodsy, to wystarczy, że sobie podniesiemy je, no i rzeczywiście już tutaj nam się te słuchawki łączą i od razu możemy sobie słuchać muzyki, która po prostu będzie też zrzucana nam z Apple Watcha albo po prostu też z telefonu, a tutaj na Apple Watchu możemy sobie sterować. To jest świetna sprawa, bo to po prostu dzieje się momentalnie, nie potrzebujemy generalnie jakoś tak w nic tam za bardzo wchodzić, po prostu wszystko mamy na tacy. Jeżeli chodzi o synchronizację, raz jeszcze powiem, świetna sprawa, tak samo kalendarz, tak samo jeżeli chodzi o na przykład inne rzeczy, które tam mamy, wszystko mamy tutaj na zegarku, możemy sobie zobaczyć, co tutaj mamy dokładnie i tak dalej, tak więc świetna sprawa. No i wiadomo, powiadomienia. Przychodzą do nas wszystkie bez wyjątku te, które iPhone generalnie przyjmuje, tutaj są na Apple Watchu. W przypadku Garmina niektóre powiadomienia mi nie przychodziły na Garmina z iPhone'a, a tutaj w przypadku Apple Watcha wszystko mamy. Tak samo jeżeli na przykład chodzi o jakieś tam MMS-y czy wiadomości z multimediami, również na Apple Watchu je sobie otwieramy, tak jak na przykład pokazałem Wam wcześniej na przykładzie zdjęć. Również zdjęcia po prostu są do otworzenia. I ja powiem Wam tak, po mniej więcej tym dobrym tygodniu, powiem Wam szczerze, generalnie nie chciałbym już wracać na przykład, nie wiem, do smartwatcha typu Garmin, czy do na przykład smartwatcha od Huawei'a, które miałem jeszcze wcześniej. Powiem Wam tak, tutaj na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o Apple Watcha, te wszystkie funkcje, to jak w ogóle ten zegarek świetnie współpracuje z iPhone'em, to jest naprawdę genialna sprawa. Rzeczywiście też może tak tutaj tych wszystkich funkcji nie będę Wam po prostu opisywał, ale dla mnie jest bardzo fajną sprawą chociażby to, że wszystkie te sprawy nam się tutaj po prostu przerzucają na Apple Watcha, tak więc tutaj no, na dobrą sprawę z iPhone'em świetnie Apple Watch współpracuje i no, nie miałem jakby z tym styczności jeszcze na żadnym innym zegarku, tak więc to jest naprawdę świetna sprawa. Czego się mogę czepić? Jedynie czas pracy na baterii. Jak dla mnie przy takim moim korzystaniu to jest jeden dzień max. Teraz akurat mam 30%, odłączyłem zegarek, ale to akurat wczoraj jeszcze wieczorem, gdzieś powiedzmy, nie wiem, 17, 18. Mamy już powiedzmy jest godzina przed trzecią po południu, no to ja podejrzewam, że gdzieś o 18 będę sobie musiał go doładować, aby znów mi na jutro, na cały dzień generalnie to wszystko tutaj starczyło. Ale poza tym wydaje mi się, że ten zegarek już jakichś innych wad nie ma. Świetnie się łączy właśnie z iPhone'em, czy nawet z Maciem. Jeżeli chodzi o mikrofon, głośnik, jest tutaj to wszystko, tak więc możemy sobie śmiało na przykład, nie wiem, prowadzić rozmowy telefoniczne. Zresztą jak widzicie, nie ma tutaj, jeżeli chodzi o to, problemu.
No i cała książka adresowa, wszystkie tam historie powiadomień czy połączeń nam się tutaj w Apple Watchu, no wszystko nam się tutaj zgrywa z iPhone'a i to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Ja Wam powiem tak, jeszcze zrobię taką recenzję już taką szczegółową, bardziej pod, myślę, że po około miesiącu, ale póki co, szczerze Wam powiem, jeżeli macie iPhone'a i zastanawiacie się nad smartwatchem, to rzeczywiście, albo jeżeli jesteście sportowcami, to wybierzcie sobie chociażby tego Garmina, bo tam tych opcji sportowych jest mimo wszystko więcej. Ale jeżeli zastanawiacie się, czy kupić na przykład właśnie Apple Watcha, a jakiegoś tam Xiaomi, Huawei'a, no bo Samsunga akurat nie polecam, bo z kolei Samsungi fajnie pracują z Samsungami. Szczerze powiedziawszy, po już tym czasie użytkowania z właśnie Apple Watcha, to ja bym zdecydowanie wybrał Apple Watcha, a nie na przykład jakieś inne smartwatch od konkurencji, jeżeli macie iPhone'a, bo to zdecydowanie przenosi Was na dużo wyższy poziom użytkowania i korzysta się z tego po prostu świetnie i to jest naprawdę super sprawa, bo nawet szczerze powiedziawszy, jak mam w portfelu tutaj w Apple głupi bilet, na przykład miesięczny, no to ja mam go tutaj na zegarku i mogę go po prostu otworzyć po prostu na zegarku podczas chociażby kontroli. Świetna sprawa. No nie ma tego, jak wspomniałem wcześniej, w jakimś innym smartwatchu, który do tej pory miałem. Tak więc jeżeli chodzi o tą krótką, powiedzmy, recenzję, o takie krótkie przebieżenie tych wszystkich opcji, które mi się najbardziej podobają. Jak najbardziej Apple Watch 10, świetna sprawa, polecam tak czy inaczej. Oczywiście, jak mówiłem wcześniej, pełna recenzja będzie jeszcze na kanale, ale póki co to są moje wrażenia i naprawdę muszę powiedzieć, że zegarek spisuje się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jedynie ten czas pracy na baterii, no ale ja już do tego się trochę przyzwyczaiłem. Tak czy inaczej jest naprawdę świetnie i zegarek jak najbardziej mogę Wam bardzo polecić, szczególnie jeżeli macie iPhone'a, właściwie tylko i wyłącznie kiedy macie iPhone'a. Naprawdę będziecie mega zadowoleni z tego, jak tutaj to wszystko działa, funkcjonuje i się synchronizuje. Po prostu trzeba się tylko przekonać i tego właśnie Apple Watcha na przykład wziąć. Tyle jeżeli chodzi o ten materiał, łapkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Dzięki, no i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.